Baczność! Na prawo! Patrz! Sztandar wprowadzić! Baczność, spocznij.
Szanowni goście, droga braci żeglarska, szczególnie ciepło witam brać żeglarską z Kętrzyna, z Węgorzewa. Witam nowa, nowe stowarzyszenie Węgorzewskie Bractwo Wodniaków i wszystkich pozostałych, którzy zawsze o tej porze roku uczestniczyli w otwarciu sezonu żeglarskiego. Przypomnę, że dzisiaj odbywa się to już w Węgorzewie po raz pięćdziesiąty dziewiąty.
Szanowni Państwo, w takim niezwykłym, wyjątkowym dniu, bo przecież również i ze względu na porę dnia, chciałbym wszystkim życzyć, aby ten sezon był jak zwykle bezpieczny, żeby było tyle samo wypłynięć, co i powrotów i tradycyjnej stopy wody pod kilem. Przy okazji chciałbym się podzielić z Państwem kilkoma dobrymi informacjami. Jedną z nich jest na pewno ta, na którą wszyscy bardzo długo czekamy. Te linie wysokiego napięcia, które tutaj przez tyle ostatnich lat utrudniały sport żeglarski w Węgorzewie, znikną. Znikną i to znikną już w tym roku. Nie mogę obiecać, że stanie się to jeszcze przed sezonem, ale najważniejsze, że stanie się to w tym roku. Także to jest na pewno ważna informacja. Ważne jest to, że poprawi się również bezpieczeństwo na wodzie w tym roku. Po wspaniałej łodzi, którą pan wojewoda podarował strażakom, w tym roku podobną łódź hybrydową otrzymała nasza komenda policji, z czego się wszyscy bardzo cieszymy. No jakoś tego aplauzu nie słychać, ale... <laughs> No i proszę Państwa, też nie mogę w tym momencie tego obiecać, ale robimy wszystko, aby również w tym roku rozpoczęła się budowa prawdziwej ekomariny w Węgorzewie. Pierwsza lokalizacja, jak pamiętacie, no nie, nie wszystkim przypadła do gustu, ale już przy tej drugiej jest mniej kontrowersji. W tej chwili mogę powiedzieć, że starania idą w kierunku również, aby tutaj naprzeciwko portu morskiego znalazła się jeszcze w tym roku ta ekomarina. Żeby Państwa nie zanudzać więcej, bo jeszcze jest trochę gości, którzy na pewno będą chcieli zabrać głos. Jeszcze raz życzę stopy wody pod kilem. Sezon żeglarski w Węgorzewie po raz pięćdziesiąty dziewiąty uważam za otwarty.
Diament prawie gotów już, śmigać nieba gryz, na kei piękne panny stoją
Słońca nie mąci nocy dzień, a więc krzycz o w sercu miej. Wielorybów ciecka groźne są, lecz dostaniemy je.
A więc krzyczą hop, odwagę w sercu miej. Wielorybów cielska groźne są, lecz dostaniemy je.
Ej, panno, po co łzy? Nic nie zatrzyma mnie, bo prędzej go dam piasek.
Pokój nie taki zły, bo ból za i wielorybie kły. A więc krzyczą hop, odwagę w sercu miej. Wielorybów cielska groźne są.